Witam ponownie na mojej plantacji drzew tlenowych Oxytree. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda plantacja na początku listopada. Jak widzimy, drzewka przygotowują się do zimy. Straciły już praktycznie wszystkie liście. Bardzo ładnie zdrewniały. Przeprowadzimy dzisiaj sobie także pomiary takim oto średnicomierzem i zmierzymy średnicę niektórych drzewek. Zaczniemy od największego, od naszego rekordzisty na plantacji. Proszę spojrzeć. piętnaście centymetrów średnicy i ponad cztery i pół metra wysokości. Obok rośnie sobie drzewko, które też ma cztery i pół metra. Zmierzmy je. Niecałe jedenaście centymetrów średnicy. Tutaj mamy troszkę mniejszy okaz. Około osiem i pół do dziewięć centymetrów i coś poniżej czterech metrów wysokości. Tutaj mamy również jeden z większych okazów na plantacji. I około dwunastu centymetrów średnicy. Bardzo ładny przyrost, prosty pień. Drzewko bardzo ładnie drewnieje. Tutaj mamy troszkę chudszy, około siedem i pół centymetra średnicy. Jak widzimy, nie wszystkie drzewka są takie grube jak nasz rekordzista, ale za to są wysokie i mają bardzo ładny, prosty pień. Ten ma osiem i pół centymetra średnicy. Dodam, że jest to przyrost po cięciu tegorocznym, które miało miejsce w okolicach maja. To drzewko ma około jedenastu centymetrów średnicy. To tak samo, około jedenastu i cztery i pół metra wysokości.
Większość drzewek przekracza trzy i pół metra wysokości. To, które aktualnie mierzymy, ma około czterech metrów wysokości i dwanaście centymetrów średnicy. Jak na pięć miesięcy, bardzo ładny wynik. Tutaj mamy troszkę cieńszy okaz, około ośmiu centymetrów. Ten ma dziesięć. A drzewko, które było sadzone w tym roku, proszę spojrzeć, około pięciu centymetrów średnicy. Za rok po cięciu spokojnie będzie miało pewnie coś koło jedenastu. Metr dziewięćdziesiąt wysokości. Tutaj możemy zobaczyć, jak ładnie drzewko się nadlewa. jedenaście centymetrów. Przed nami mamy drzewko, które było sadzone w tym roku. Ma około dwa przecinek dwa metra wysokości, pięć centymetrów średnicy. Jak widzimy, jeszcze nam do końca nie zdrewniało, ale lada moment zdrewnieje. Tutaj mamy drzewko, które ma dwa i pół metra wysokości i mierząc je w tym miejscu ma ponad siedem centymetrów średnicy. To już koniec naszej kolejnej relacji z plantacji drzew tlenowych Oxytree. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku. Do zobaczenia.